Oglądania wam życzę.
No, jakbyś mógł, to rób szoty, tutaj pan.
Czekaj, ale...
No, ty weź mi to tam tak poustawiaj, żeby to kurwa normalnie było.
Nigdy w życiu w to nie grałeś, nigdy nie oglądałeś tego.
No to widziałem to, początku. Ale ja nigdy do końca nie oglądałem.
Będziecie mieć przednią zabawę. O, już 5 osób jest na streamie.
Co?
Aha.
Pojebało was?
Będziesz grał?
No a co kurwa leci? Już ty zaspadany na.
Będziecie mieć przednią zabawę z tym kondomem.
Dobra. No.
Dobra, życzę ci miłego grania. A na chuj ci ten kaptur?
Dobra, idź. Żeby...
Będziecie mieć przednią zabawę z obszczymurkiem.
Aha, no tak. Ale ty będziesz mi pomagać, nie?
Nie.
Gdzie, co, jak iść, kurwa.
Nie. A nie pamiętam tej gry, chłopie, ja to grałem rok temu. Albo więcej.
Ej, szczerze dobrze, że mamy jedno ucho chore. Aha. O. O. Ja pierdolę. O. A, wiedziałem. Kurwa, to jeszcze pamiętam. Ej, on jest z tym, z maczetą mnie chyba będzie napier... O ty kurwo, gdzie uciekasz? Ty, a muszę mieć tak słuchawki, czy mogę mieć jedną tak na głowie? Kurwa, wiedziałem. Jeszcze to pamiętam. Ty, ale ktoś tu obsrał, kurwa, zbroję. Ej, nie możemy w coś spokojniejszego pograć?
Kurwa jebana, mówię, że nie oglądałeś całej dwójki.
<laughs> No bo całym nie oglądałem, nie? A tu będzie mnie chyba gonić ta suka. <gasps> To jest to, co ja myślę.
<laughs> Nie wiem.
Wiesz.
<laughs> Nie wiem.
Wiesz. Spierdalamy. Ona tu wejdzie. Kurwa. Nie zabiła mnie, kurwa, ja spitłem przed nią. Tylko zapomniałem, gdzie się pitało przed nią. Muszę sobie przypomnieć.
No nie no, graj.
Streaming. No co kurwa graj, sobie poprzypominam i samu. O Jezu. Nienawidzę takich gier. Kurwa, jestem za spokojnym człowiekiem.
No będzie potem. Masz 7 osób.
Ty, ale gdzie to spierdalać?
Graj kurwa, nie wiem.
Kurwa, dobra, zamknięto od środka. Wow. Jak się chce? Kurwa, mać! Szybko! Chodź, szybko! Skacz! Chłopie, szybko!
Tego monitora nie rozjeb.
No wchodź, debilu. No.
Ja pierdolę, co za pędzwo. Kurwa, wchodź.
Co ty...
Ej, nie, ja tam nie chcę schodzić. Mi tu jest przytulnie. Ja pierdolę, kurwa, zawał. Spierdalaj. Spierdalaj.
Jak ty tak nie...
Pizdo zajebana, tfu na ciebie. To na chwilę stop zrobimy.
Czy zamknij to okno i chuj.
Tu kurwa jeszcze zamknę dla pewności, żeby mi tu kurwa nie weszła. I chuj, tu se przeszedł do całego streama. Co jest, chłopie? Dzikie kurwa dźwięki wydają te kurwy.
Napisali ci elo na czacie, gołąbia.
No siema, kurwa, skupiony jestem, chłopie, czy mi...
<laughs> Widzę.
<gasps> Patrz.
Co?
Ten jest z maczetą. Ja pier... Spierdalamy.
Ty się światłem wystraszyłeś.
A skąd miałem wiedzieć, że w tamtym momencie mi kurwa światło na ryj kurwa padnie? Taki flashbang kurwa. Patrz kurwa, krzyż, kurwa, módl się. Morda się.
Krzyż, kurwa. Caritas Polska.
I tu się czuję bezpiecznie, ci powiem. O, bateria. O, patrz. No dawało się tu kurwa. Dobra. Ty kurwo. A tego się aż tak nie wystraszyłem, bo się spodziewałem tego. Ej, patrz, to są narzędzia do tortury. Tym dupę rozpinali, coś czuję. Bruce Lee, Karate Kid, kurwa. Kurwa, żebym się wystraszył cię. Poka co masz pod kiecą. Jeb mi wyjebał bombę w łeb. O kur... O, wioska z krzyżem, coś się zapowiada fajnego, coś się. Uspokój się. Jak ja nienawidzę, jak on jakby wypalił kurwa racę szluk, nie? Zaś jakiś kurwa flashbang na ryj dostałem? No ty, tak się nie... Spierdalajcie ode mnie. Ej, ja chyba mam do niego nie... Ty kurwo, nie bij mnie! Nie bij mnie, kurwa, nie bij mnie! Ty suko! Ta suka maraka, kurwa! Otwórz te drzwi! Wypierdalam stąd, kurwa! Bożu! Mhm, coś kurwa, że... No nie pierdol. Jak się odwrócę, on będzie, nie?
Kurwa. Ty, powiedz mi przynajmniej, co mam zrobić.
No nie wiem, co ty.
W szkole jestem i spierdoliłem przed tym czymś, co mi kurwa robiło pyk, pyk, pyk. O.
Musisz grać, Dominik.
Tobie kurwa czat pomagał, a mi?
<laughs> To pogadaj z czatem, czat, co mam robić?
No, a ile osób jest?
4.
No, to dużo kurwa.
Dobra, graj, bo ty chłopie jeszcze nawet na wstępie nie jesteś przymówki jebany.
No i chuj ci w dupę, na chuj się kurwa drzesz, ty grasz czy ja?
Bez tego nie mogę, kurwa. Gaming mają być dobre czatem.
Wiedziałem, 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 spierdalaj. Nie, odsuń się, odsuń się. O. Co kurwa, zleciał kurwa z klifu? Nie. Ci kiedyś tak pierdolne, nie?
Synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje.
Kurwa, oczy zamykasz, pizdo kleszczu jebany.
Bo ja nie lubię takich gier. Kurwa, i samu też chłopie jak grał w to, to chłopie umierał ze strachu, kurwa. Nie, po prostu mam tak w horrorach, że jak leci coś czy coś, to ja zawsze spierdalaj. Tak zawsze robię.
Żebyś monitor kurwa nie zajebał.
Ej, to jeb. Ile on kosztował?
600 zł tam się
O, no, dodawaj se, ta. Z 200 na pewno. Ała, ej, co? W główce mi się chyba pojebało. Migreny dostałem. Jebne, kurwa.
Ty gry to pojutrze nie przejdziesz, kurwa.
Najpierw mi mówisz, że jestem kurwa w połowie gry, potem mówisz, że jestem na początku gry, nawet nie na początku. A teraz mi mówisz, że już... Co ty kurwa pierdolisz? Ale ona jest przystojna, chłopie.
A pachnie jak twój tata? <laughs>
Patrz. Oświeć światło.
I zapal, kurwa, i zapal. To jest z komedii początek dopiero, to jeszcze ci nic nie goniło, to dopiero nawija.
Nie, wcale nie goniło mnie. Tak.
Kurwa, 3 sekundy cię goniło. Dobra, idź zapal, ja sobie pogadam z czatem.
Ej, zapytaj się, może co innego chcą oglądać.
Nie, nie chcę Outlasta, mi się to podoba.
Nie, nie, stój, zamknij się.
Ja fan.
Ty kurwa jesteś mało ważny.
Ja fan.
No to teraz możecie sobie wybrać spośród innych gier, co byście chcieli, żebym zagrał. Na pewno nie Outlast.
Ja fan. Outlast.
Tajpan się nie zaliczy jako kurwa oglądający. On się nie liczy. Tajpan, ty się nie liczysz.
<laughs> Ale Owca WK też napisał, że chce Outlast.
Jedynka. Ale owca, ale dobra, owca WK, dobra. Tajpan co?
<laughs> Proszę. Idę się myć i proszę mi nie piszczeć.
Z telefonem się śmiać, kurwa. Outlast, kurwa, Outlast, kurwa. Bo śmiesznie, kurwa, bo jak ja się kurwa boję, to każdy się śmieje, no tak.
Ty kurwa muchę odganiasz ręką.
No i chuj.
<laughs>
Coś muszę robić. O, Dobra, już wiem, w którym momencie jestem. Ona też tu będzie gonić mnie w tym kukurydzy. Ej, nie chcecie może czego innego, żebym zagrał, kurwa, co? Już potem nie chcę grać. My chcemy, żebyś grał, tak. Ale ja nie chcę, kurwa, grać w to. To jest pojebana gra. Jedynka jeszcze była spoko, bo tam, kurwa, w tym psychiatryku, kurwa, ino latać, a tu masz taką pierdolną, rozległą mapę. Ja wiem, co mnie tam czeka. Ja wiem, co mnie tam czeka, to jest najgorsze.
Ja też wiem, co ci tam czeka. <laughs> Pole kukurydzy, witamy! No to mi to nie pitol, nie bądź miękka pizda. Załóż to tą drugą <laughs> i graj.
Nie. Dobra. Może jednak ome? To mnie tam czeka.
Czekaj, czekaj. Czy możesz sobie grać, ale...
Ona tam chodzi. Bartek.
Teraz jej tu nie ma. I on nie jest z Legii.
Nie jest Legii.
Ja sprawdzałem ostatnio też Cracovia też nie działało, Legia też nie działało, też mnie ciulali. Tak samo.
Ja coś czuję, że to jest, kurwa, bardziej Bundesliga, kurwa, druga klasa.
Nie z maczetami latają, nie?
Co, kurwa? No chodź bić. Chodź ci zajebę.
Przecież on grę chciałeś włączać.
On mnie polubi? Lubisz mnie?
Mówię ci, nie są za Legią na pewno, nie?
Ale lubi mnie. Chodź tu.
Idę po ten.
Nie.
Idę po ten. No i to.
On zaległ.
Ła, ciul się w nogę.
Albo Cracovia. Nie, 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 nie. Ta krata jest podejrzana tu jak chuj. Co on taki wysuszony?
Oj, będzie się działo, on nie wie, on wie, bo on już to oglądał, ale on 80% nie pamięta. <laughs> Tak jak ja. <laughs>
Tu coś będzie z tym misiem. On...
Gdzie misiu, kurwa, co ty?
Znaczy nie misiu, ten kurwa chuj garbaty z tym dzieckiem chyba, nie? No dałem. Ta, rzeczywiście, a ja z tego krzyża zrobię tak, jeb, jak Jezus.
Jeb jak Jezus.
<laughs>
Tak pan napisał.
Ej, nie wolno tak mówić. Co wy jesteście, kurwa? Szataniści, kurwa? Co mamy na obiad? Ej, wiesz, w co bym zagrał? W Resident Evil.
Nie mam.
Ale pograłbym. Nie.
<laughs>
Znaczy, będę na pałę jechał, tak jak ty. Ja wiem, że oni mnie tu będą gonić, nie?
No.
Co mnie będzie goniło? Tajpan, rób szoty, kurwa, będzie ciekawie.
Godziny pobierał.
Dobra, kurwa. Aha.
No i generator prądu.
Kurwa, moje ulubione miejsce, chłopie. Czekaj, ja muszę sobie... Ja na pewno tam, gdzie ona szła. No na pewno muszę tam iść, bo to jest kurwa nie...
Zawsze, to na logikę tam, gdzie oni są, tam gdzie oni zawsze chodzą, to tam.
Na logikę tam, gdzie... Pierdalaj, kurwo. Co mnie kurwa nożem dotykasz?
Q i E może się odwracać.
Debilu. Le biegnij, debilu.
Puszczaj.
Coś czuję, że to będzie gdzieś tu może. A może i jednak nie. Kurwa, nie widzę O, dobra. Teraz będą mnie widzieć? Jak się... On teraz szedł. Ty! Ale czemu?
Bo ci widział.
Dlaczego?
Bo ci widział.
No, pierdalaj! Jak mnie... Ale jak mnie widział?
Bo świat...
Jo! Zostaw mnie! Ale jak ja mam od niej uciec? Jaka jest ta kurwa dupno?
Leci pasi.
Chuj ci w dupę. Ha, matka ci... Biegnij, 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 kurwa, biegnij. Wiedziałem. A się kurwa zgrzałem. Już, połowiłeś się.
No odkryj te oczy.
Spierdalaj. Tu mi coś mruga, że tu mam coś.
Tam coś przeleciało?
Ty zaś się powiesiła, ty. Biegnij, biegnij, ale ja nie patrzę. Ty biegnij.
Co ty kurwa robisz?
Czekaj, bo patrzę się na streamie. Obym ci wyjebał teraz bombę, nie? Ty kurwo jebana. Kurwa. Szybciej, debilu. Tak nie, tak nie, tak źle. Dobra, tu, hopa. Tak? No to by było.
Odwróć się, kławę.
Nie, nie.
Q kliknij.
Nie. Zostaw mnie. Aha.
No to GG.
Mocno. Spierdalajcie, Cracovia, kurwa. No i co znowu? Ja...
No chyba nie. No ale kurwa, zostaw mnie. No. Ała! Bolało. No i chuj, zginę, nie? A kurwa, to żem się zostaw mnie. Raz. Drugie, no. Co to kurwa dziewczyna w majtkach? Obsranych. Bo sobie chyba kurwa jaja robi, że już muszę spierdalać. Biegnij, kurwa, biegnij. Kucaj. Wstawaj. Skacz, kurwa, skacz. Pierdol to. Jednak. Biegnij. Tu? Nie tu. Spierdalać, zostawcie mnie. Chuj, nie, nie chce mi się chodzić, już w to grać. Tu. Otwórz to. No i chuj. Na chuj mnie bijesz, na chuj. Dobra. Easy. Na pewno jestem dobry w tym, żeby tu umrzeć. Umierać w tym, nie? Będę mieć chwilę spokoju, czy będę musiał dalej uciekać?
Just need something to stand on.
To zaś się modli i zaś z maczetą jest. Wow. Takie rzeczy mogłem. Ty, jak stąd... Poddaję się. Jak ci będzie. Nie, nie chce mi się szukać i nie chce mi się z nią nawet spotykać, kurwa, z tą pizdą. Bo wiem, że ona gdzieś tam czatuje. Wiem, że na pewno gdzieś ta suka wyleci.